Siema, z tej strony Midler. Nie pytajcie, co właściwie robię teraz w komisariacie policji, ale szukam pokoju z ciekawostkami i nie mogę ich znaleźć. Kompletnie dla mnie jest to miejsce tak rozwalone, że nic nie potrafię tu znaleźć. Oczywiście na początku zaproszę cię na mój serwer Discord, na którym możesz mi wysłać ciekawostki, będzie coś tam grane, znajdziecie mody do Batmana i tak dalej. Przy okazji zachęcam cię do zostawienia łapki w górę i subskrypcji na kanale. Powoli zbliżamy się do dwustu subów. Jeżeli wbijemy je w ciągu trzech miesięcy, dla mnie będzie jakiś cud, bo pamiętam, ile zbierałem te sto subów, ale wszystko się okaże. No i lecimy już z ciekawostkami. W biurze Czarnej Maski, znanego jako Roman Sionis, możemy znaleźć trzech zabójców, którzy zostali odrzuceni. Jeden z nich to jest Heshire. Nie wiem, czy to dobrze czytam, Heshayer może. Kolejny to jest David Kane i Black Spider. Heshayer to jest zabójczyni, która posiada taki miecz i truciznę. David Kane to jest taki Punisher w sumie. Tak wygląda. Też ma dwa pistolety, taki kostium, taką szczenę potężną. I Black Spider, który jest mistrzem walki oraz akrobatyki. Ja jestem teraz w trakcie szukania tej ciekawostki po mapie, a wy przez ten czas możecie wejść na mój serwer Discord i dołączyć. Żeby odblokować wszystkie kanały, musicie zaakceptować regulamin. Skoro już wszyscy dołączyli, to w tej ciekawostce, okej. Nie wiem dlaczego, ale Batman zaczął mi robić jakąś gardę, a tu nikogo nie ma. To nie będzie przybliżenia, może będzie widoczne. Mamy trzy plakaty naklejone. Pierwszy plakat odwołuje się do Thomas Blake aka Catman, który jest złoczyńcą, posiada jakieś wyostrzone zmysły i świetnie posługuje się bronią. Drugi plakat odwołuje się do Flying Graysons, czyli do rodziny Nightwinga, która została zabita w cyrku. A trzeci do Zatanny, która potrafi teleportować się, potrafi latać, ma telepatię, transformację, manipulację pogodą, więc jest w sumie jedną z potężniejszych postaci.
Skoro już była mowa o Zatannie, to możemy przejść do następnej ciekawostki, która znajduje się w klubie. Nie pamiętam szczerze mówiąc nazwy, ale to jest jedyny w sumie klub, jaki jest w Batmanie, więc nie będzie to raczej ciężko znaleźć. Po wejściu do takiej garderoby pseudo możemy znaleźć rękawice i maskę Szczurołapa oraz możemy znaleźć kapelusz właśnie Zatanny. Możemy znaleźć też firmę Amertech, która jest producentem broni i ta firma zatrudniła Johna Henry'ego Irsona. To jest bohater znany jako Steel. Znowu widzimy się w G C P D. Na razie wam tylko pokażę te ciekawostki, które udało mi się znaleźć. Możemy znaleźć taką tablicę, nazywałem w tamtym odcinku, z najgroźniejszymi wrogami Batmana, coś w tym sensie. Pierwszy jest Maroni, jest też pokazany Deathstroke, Black Mask i Bane. Podobną tablicę, ale trochę mniej skomplikowaną możemy znaleźć w, w pokoju Jamesa Gordona. Jest tam po prostu Black Mask Mafia. Mamy też Gang Bane'a oraz Penguin Gang, podzielonych na przestępców, których możemy zobaczyć, jak się łączą. Możemy też zobaczyć zdjęcie żony Jamesa Gordona. I przy okazji bezużyteczna ciekawostka, czyli że James Gordon skończył Chicago Green University. Niesamowite, wiem. Dobra, to koniec dzisiejszego odcinka. Zapraszam Cię do wbicia na serwer Discord. Przy okazji możesz zostawić łapkę w górę i subskrypcję na kanale. Powoli zbliżamy się do dwustu. Jeżeli masz jakieś ciekawostki albo pomysły na odcinki, to śmiało pisz w komentarzu albo na moim serwerze. I przy okazji dzisiaj jest ostatni albo przedostatni odcinek do Q and A. I, i chyba tyle. Dzięki za oglądanie, cześć.